Witam wszystkich bardzo serdecznie z samego rana. Od razu przynoszę wam na dzień dobry, myślę, całkiem pozytywne informacje, które możemy wywnioskować niestety, ale do tego za chwilkę przejdziemy, z pewnych przecieków, które się ostatnio pojawiły. Pamiętacie z pewnością, jak dla jeden kropka siedemnaście została zapowiedziana aktualizacja Caves and Cliffs i jedną z jej części, która bardzo spodobała się graczom, była archeologia. I niestety przez tyle lat ta do tej pory nie zawitała do gry, ale wychodzi na to, że w końcu się tego doczekamy. Jeśli dla was to nie problem, zostawcie proszę dla zasięgu łapkę w górę, by jak najwięcej osób się dowiedziało, co najprawdopodobniej wkrótce otrzymamy w snapshocie, a być może i szczegóły poznamy dzisiaj. A jak chcecie być na bieżąco z takimi filmami jak ten, oczywiście subskrybujcie kanał. Myślę, że nie pożałujecie. To tyle słowem wstępu, zapraszam do oglądania. Zatem skąd takie śmiałe twierdzenie, że w jeden kropka dwadzieścia miałaby się pojawić archeologia? Po dłuższym czasie ciszy nasz ukochany informator Roger Badgerman odezwał się na Twitterze, do czego oczywiście za chwilkę przejdziemy. Na początek pozwólcie, że wyjaśnię wam, kim jest Roger, żeby potem nie było, iż jest to zwyczajny jakiś człowiek, który od tak sobie napisał jakiegoś tweeta, a my myślimy, że to są jakieś przecieki. Roger faktycznie sporo wie jeszcze, nim zostanie to wszystko oficjalnie ogłoszone. Sam bije się w pierś, ponieważ kiedy widzowie mi pisali, że na Twitterze Rogera pojawiają się pewne przecieki co do Minecrafta jeden kropka dwadzieścia i mobów, jakie będą ogłoszone na Mineconie, jeżeli chodzi o głosowanie, sam od razu w to zwątpiłem i byłem przekonany, że to fake. Po zrobieniu szybkiego researchu zdębiałem. Faktycznie, okazało się, że Roger wie więcej, a moje początkowe zwątpienie przerodziło się w potrzebę przeproszenia was, widzów. Stąd też wówczas pojawił się na mojej karcie społeczności post z moimi szczerymi przeprosinami. W czwartek, dwudziestego dziewiątego września, Roger Badgerman wrzucił post z ankietą, byśmy mogli sobie zagłosować na trzy moby, które według niego miały pojawić się w głosowaniu na Mineconie. W ankiecie wymienił Sniffera, Rascala oraz Tuff Golema i przez tego ostatniego byłem pewien, że to wszystko jest fejkiem. No bo jak to? Mojang drugi raz z rzędu miałby nam dać golema i to w dodatku z Tuffu? Przecież to bez sensu. Ca, fake na pewno. Ale kiedy widzowie wspomnieli, że pewne już przecieki u niego się potwierdziły, zrobiłem research i okazało się, że najprawdopodobniej te trzy moby mogą być prawdopodobne, a kilka dni później, czyli we wtorek czwartego października, wszystko się potwierdziło, kiedy został nam ujawniony Sniffer, który de facto wygrał głosowanie. Dzień później Rascal, a na końcu pokazano nam Tuff Golema i nawet dzięki tej ankiecie znaliśmy już kolejność ujawniania kolejnych mobów.
Kolejny raz, kiedy Roger nas zaskoczył swoją wiedzą, był dzień Mineconu, kiedy o godzinie dwunastej dwadzieścia, czyli wiele godzin jeszcze przed rozpoczęciem imprezy, wrzucił emotkę związaną z wielbłądem. Początkowo pojawiły się domniemania, że zostaną zaktualizowane wszystkie biomy, które przegrały głosowanie i również zostanie zaktualizowana pustynia, gdzie zostanie dodany wielbłąd. No i może nie do końca doczekaliśmy się aktualizacji pustyni, ale wielbłąd faktycznie został ujawniony tego samego dnia na imprezie Mineconowej. No i wczoraj w nocy pojawił się nowy tweet związany z emotką, tym razem glinianego naczynia. Pierwsze, co przychodzi na myśl, to oczywiście w końcu archeologia, bo przypominam, w niej również w Minecraft mają pojawić się gliniane dzbanki. Na podstawie wcześniej sprawdzonych przecieków od Rogera myślę, że tym razem też możemy śmiało założyć, a nawet i niemal być pewnym, że archeologia pojawi się w Minecrafcie jeden kropka dwadzieścia. Teraz przejdźmy dalej, bo to może być też dla Was interesujące. Dzisiaj mamy wtorek, jutro jest środa, więc istnieje bardzo duża szansa na snapshot, że już jutro w snapshocie pojawi się ta archeologia i będziemy mogli się nią cieszyć. A dzisiaj we wtorek istnieje gigantyczna szansa na to, że ta archeologia zostanie nam ujawniona w formie artykułu na stronie minecraft kropka net. Wtorek jest to dzień, w którym Mojang lubi wydawać tego typu artykuły, tak samo jak dla nich środa jest dzień na snapshot oraz wersję preview dla Bedrock Edition. We wtorek pojawił się artykuł o rzeczach z Minecrafta jeden kropka dwadzieścia kilka dni po Mineconie, aby przypomnieć, co w dniu jutrzejszym wówczas pojawi się w snapshocie. Tak samo dostaliśmy we wtorek, dwa tygodnie temu artykuł, w którym zostały nam ujawnione wzory na zbroję, tylko że wtedy wyjątkowo, jako że dzień później była impreza Microsoftu, gdzie miały zostać ujawnione gry, snapshot nie pojawił się jak zwykle w środę, tylko dzień wcześniej we wtorek i tego samego dnia ogłoszono wzory i zostały one dodane w snapshocie. Wyjątkiem jedynie jest artykuł związany z dźwiękami mobów na noteblockach oraz głowie piglina, który to pojawił się w niedzielę. Ale oprócz tego, jak widzicie, gdzieś tutaj rysuje się schemat, że w środy Mojang lubi tworzyć takie artykuły, czyli dzień przed snapshotem. Dodatkowo, jak sami zauważyliście, Roger w poniedziałek w nocy dał ten post, więc istnieje prawdopodobieństwo, że wie o tym, iż dzisiaj, we wtorek, zostanie to ujawnione, dlatego w ten sposób zechciał się z nami podroczyć. Zatem, jako że jest szansa ujawnienia dzisiaj nowości, serdecznie Was zapraszam na live z oczekiwania tego artykułu, ponieważ jak mówiłem, jest szansa, że się pojawi i będziecie mogli sobie ze mną i z innymi widzami miło spędzić czas w oczekiwaniu na ewentualne ujawnienie nowości. Gdy tylko pojawi się artykuł, od razu sobie go przeanalizujemy, a następnie zabiorę się za nagrywanie materiału ze szczegółami, które w tym artykule się, mam nadzieję, pojawią.
Ultraf, jeden z deweloperów, ponad półtora roku temu na Twitterze napisał: Nie mogę się doczekać powrotu do wszystkich rzeczy związanych z archeologią tak szybko jak to możliwe, ale na razie musimy skupić się na wersji jeden kropka osiemnaście i wszystkich niesamowitych rzeczach, które się z nią wiążą. Obiecuję zaktualizować informacje o wszystkich nowych rzeczach archeologii tak szybko, jak to możliwe. Półtora roku to naprawdę dużo, ale wychodzi na to, że to jest wystarczający czas, aby temat archeologii mógł powrócić, a może i w końcu po raz pierwszy oficjalnie zawitać do gry. Pamiętajcie, że podczas prezentacji na Mineconie zostało pod koniec wspomniane, że to wszystko jest work in progress, czyli cały czas nad tym wszyscy pracują. Być może archeologia została przełożona dlatego, iż Mojang widziało w niej dużo większy potencjał niż zwykłe gliniane garnki oraz fragmenty ceramiczne, które są tylko i wyłącznie do układania historii. I nie będę ukrywał, samo to w sobie już naprawdę jest bardzo przyjemne i będzie się świetnie prezentowało ze wzorami na zbroję, niemniej jednak wierzę, że w całej tej archeologii jest gigantyczny potencjał i niesamowicie trzymam kciuki za Mojang, żeby ten potencjał, który w tym drzemie, wykorzystali maksymalnie jak się da. A już, nie oszukujmy się, wielokrotnie udowodnili, że potrafią tworzyć niesamowite rzeczy, które nas graczy niejednokrotnie były w stanie zadziwić, a czasem nawet i zaszokować, czego doskonałym przykładem będą nowe wzory na zbroje, które pojawiły się jakiś czas temu, gdzie teoretycznie są to tylko dodatkowe piksele na naszej zbroi, które nic więcej nie dają, ale gracze oszaleli na ich punkcie i powiem szczerze, sam się sobie dziwię, ale naprawdę je uwielbiam. Cieszę się niesamowicie, że moja zbroja w Minecraft już nigdy nie będzie tak nudna, jak była do tej pory. Będzie miała swój niesamowity charakter. I to tyle na dziś. Koniecznie w komentarzu dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Zapraszam was bardzo na live'a, gdzie będziemy sobie oczekiwali ujawnienia, miejmy nadzieję dzisiaj, informacji na temat nadchodzącej archeologii. Trzymajcie się, moi drodzy, i do usłyszenia. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć!